Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii WAMPIRZĄTEK. Jak widzicie, mamy środę. Pograłam jeden dzień. I tutaj jeden z naszych chłopaczków ma urodziny, więc wystawiam od razu torta ładnie. Czekaj, chyba ty, Jasper, nie? Ale się upewnię, żeby nie było. Tak, szóstkowy uczeń, więc chodź sobie tutaj dodać świeczki urodzinowe, a są chłopaków. Więc tak, Stefan jest piątkowym uczniem, także musi sobie umiejętność poprawić. Także wiecie, to już tam będzie easy. Także chodź sobie od razu odrabiać lekcje, ty sobie zdmuchnij świeczki, no i też ich przebrałam. Jeśli chodzi o Ethana, to Ethan jest piątkowym uczniem, także jemu też właśnie praca domowa i... O, weźmy sobie coś, co ty masz? Dziecię wyspy, okej. I ten, praca domowa, no i umiejętność będzie git, nie? Dobra, więc tak, ciebie będziemy wyprowadzać na pewno. Charlie?
Uh-huh.
Ty nie powinieneś spać? A to powinieneś spać chyba. On też tutaj ma jakieś tam polepszenie umiejętności, ale bez szaleństwa, także... Ale wam pokażę oczywiście, żeby nie było. Chodź, młody.
Ooh, Mala.
Nie rozmawiaj z mateczką.
Uh-huh.
Tylko ja już pokazuję. Jak widzicie, mamy drugi poziom myślenia. Także no zawsze już coś, ale no... Graj sobie w simowe kształty. Matko, w simowe kształty, co ja mówię? No nie, tak, dobra, ej. Myślałam, że źle powiedziałam. Okej. Nie było tematu. No, Alice też dam troszkę inne ubranie, bo mówię, nie w końcu weźmiemy, niech ma coś innego, bo ileż można w tym samym chodzić. Dobra, ty? Aha, bo ty jesteś już ogarnięty, dobra. Wy jak tam, chłopcy? Tu jest nawet. Dobra, bo ty masz chyba granie w gry wideo, nie? Tak. To później sobie od razu skoczysz pograć. Nie wiem, niesamowity sport sobie weź, niech ci leci.
Sanush Onlagan.
I tamty jak tam? Dobra, lecisz ci w miarę szybciutko. No, jesteśmy na połowie drugiego, no to... Powiem wam, że do jutra może być ciężko, ale no zobaczymy. Odrobiłeś? Dobra, to schowaj i leć rozwijać mi tą umiejętność, bo wiecie, tam ta praca zaliczeniowa czy tam dodatkowe to tam już pal licho. Ale ważne właśnie, żeby ta umiejętność tutaj mu weszła, dobra. Odrobiłeś, no to się cieszę. Nie rozmawiaj z nikim, idź sobie pograć. I później sobie uzyskasz dodatkowe zaliczenie.
Merkel
Ty jak tam, młody?
Kenneth Narble Arble <laughs> Milshop.
Siusiu. Użyj pieluszki.
Dobra. To ty byś był ogarnięty też. No i oczywiście pójdzie do spania, ale niech wiecie, troszkę tej umiejętności sobie ogarnie.
Gungane. Gala. Shibi.
I ten. Hej, mam dla ciebie specjalnie. Cieszę się, że mieszkasz blisko kogoś tak miłego przyjacielskiego. Chcesz zobaczyć, co to?
Bantrip. Shefflet. Palafoy.
Boję się.
Trangela.
Ale sprawdźmy.
Shopsin Shopsim.
Nie możemy odebrać po prostu prezentu. <laughs> Sprawdźmy, co to w sumie, jak już przyszedł.
Hakyoin Limla.
Nasze dziecko kochane.
Kibaya.
Zapomniałam, że oni są naszymi sąsiadami w sumie. Ale dobra. Aha, ugotujesz nam coś, czy... Ej, bez jaja, chciałam ten prezent. Ej, ale nas oszukali. O nie. O nie. Tak się bawić nie będziemy. Wyślij do domu. Niech sobie idzie do domu. Bye. Odwiedzimy cię. Dobra. Ten odcinek ogólnie będzie taką troszkę sklejką, bo wiecie, no jeden dzień grać to tak bez sensu i tylko wbijanie umiejętności, bo ja to wiecie, sama mogę porobić po prostu między odcinkami. No, dawaj, dobra młody, wiesz co, to jest bez sensu, jesteś chyba dopiero na połowie. Leć się tutaj ogarniać do spanka. Jak się ty masz? O, Ethan.
Subu Whip.
Ej, czekaj, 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 co tu się dzieje?
Taba Frondo Be Bacala.
Dobra, zjesz sobie coś.
Alibar Alibar Zamone.
A jak tam... Masz trzeci poziom, no super, to jeszcze możesz lecieć się bawić tak z 3 razy.
Snubara. Watanabe Miriel. Sheba Alabar Alabar Bar.
Wiecie, żeby miał już jutro urodziny może.
Kiara Bawansip.
Uzyskaj dodatkowe zaliczenie.
Spabin.
A ty, Stefan, jak tam?
Seneke. Belindi. Nurchel Quosene.
Nie masz jeszcze trzeciego poziomu, ale za chwilę
Quosene.
Apollo.
będziesz miał. To git.
Fushi Fwasa.
Niech leci.
Gana. Gana.
Jeszcze chwila. O, dobra, to odrób sobie to dodatkowe zaliczenie.
Moshum. Sensibi Kinniku.
Młody ten śpi, ten się ogarnia. No to co, to ja się, wiecie co, będę odzywać po prostu już następnego dnia.
Bisaga Yawanim. Taba Frondo. Dumse Bruhana.
I mamy następny dzień i powiem wam, że ja ich tak szykowałam do szkoły, do szkoły, a się okazało, że jest święto zbiorów i mają wolne, więc będziemy z tego, powiem wam, korzystać i po prostu im tutaj umiejętności wbijać. Bo jutro jest piątek, także no ostatni, wiecie, szansa, ostatnia szansa po to, żeby tutaj matko mieć tą szóstkową. Ma jejciu, jestem ciekawa, czemu starczy, czy nie. No zobaczymy, jak to będzie. No, ale wiecie, niech się postara, żeby, wiecie, to już poszło. Ty jesteś ogarnięty w ogóle, on ma wszystko do szkoły, także git. Jeśli chodzi o najmniejszego z rodu tutaj Dark, no tak jak widzicie, on nie jest w super nastroju, dlatego musimy go tu troszkę ogarnąć. Ale ma za to wbity, powiem wam, trzeci poziom myślenia.
Niech zje to zepsute, co? Bo Alice musi coś ugotować. Zacznijmy od tego, niech ugotuje. Gotuj i niech będzie. Niech się tylko pokaże. O, długo myśli. O. Wiesz co, weź tą sałatkę owocową na przyjęcie zrób. No i w następnym odcinku co będziemy ją zmieniać? Chyba już człowieka, nie? Dobra, Charlie, wiem, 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 jesteś w złym nastroju, itp., itd., okej, rozumiem cię. No zjedz to, jedz to, jedz to, żeby ci tu wleciało pięknie. I później przy okazji sobie, gdzie jest, użyj pieluszki. I pójdziesz sobie od razu spać. A ty jak zrobisz, to mi tu posprzątaj ładnie. Czemu on tego nie chce zjeść? W sensie rozumiem, że jest zepsute, ale nie chce... Kurde. Oh my goodness, co on tu może zjeść? My mamy coś w wyposażeniu, co on by mógł zjeść? Uff. Mogę dać mu jeden ten? A! W sensie... On jest wampirzątkiem właśnie. Coś mu się stanie, jak zje główkę czosnku? Let's see. Weź zjedz chociaż, żebyś nie umarł mi z głodu i żeby cię nie zabrali, bo to by było... Gdzie ty zaś lecisz, młody? Matko, jak te simy pod tym stopniem jest tutaj denerwują. Aha, on nie żarcie. Zjedz to dalej. Dobra, zjadł, okej. Leci z nóg? Co to jest? Użyj pieluszki. Skończyłaś? Dalej go kończ szybko, niech on sobie zje już. Ileż można, on już jest... Uch. O, będzie za chwilę. Dobra. Weź sobie porcję, zjedz od razu. Ach, te małe dzieci to powiem wam, że mnie tak denerwują mnie. W sensie te łóżeczka też mają słabe, bo nie mają, powiem wam, jakichś łóżeczek, które dają naprawdę tyle energii, także to też jest słabe. Czy ty sobie to zjesz? Czy ty tego sobie nie wziąłeś? Jej, no co ty tu odwolasz w ogóle? Co to ma być? I tu. Nie idź spać, musisz najpierw zjeść. Przestań rozmawiać z bratem, kurde. Weź to żryj.
No i oni za chwilę mi odbiorą to dziecko. Przez to, że on nie może sobie zjeść i spać. No ludzie. No. Zjesz i możesz iść spać cały dzień dzisiaj. Chyba tak będzie, bo widzę, że nic z niego już dzisiaj nie wykrzeszę, bo sami widzicie, jakie tu ma umiejętności. Trzecie myślenie, komunikacja no jest prawie tam drugi z naciskiem trawnej połowę pierwszego ma poruszania, także bieda, bieda i pewnie będziemy przez tutaj piątek, sobotę i niedzielę się nad tym głowić, także jak w poniedziałek pójdzie do pracy, to żeby wiecie, miał już po prostu urodziny, już nie spać. Gdzie? Nie odnoś! Czy ja go mogę zresetować? Powiem wam, że mnie to wkurza. Stwórz zwierzę? O kurde, nie wiedziałam, że jest taka opcja. Wow. Całe życie się uczymy, nie? Przestań mu coś tam rozmawiać z nim. Idź to ogarnij. Dobra, sprzedamy może obraz. Albo czekaj, bo chyba ty masz jeszcze więcej, nie? Tu. Sprzedajemy na bogato. Dobra, ogarnęłaś się. Ty jak tam? Czekaj, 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 czekaj. Co ty tu młody, idź się załatwić i ty nie masz wbitej umiejętności, mi się tak wydaje. No pewnie, że nie masz. Se rozmawiasz, się zajęłam młodszym, a ten tu się... Widzicie? Ma to wszystko gdzieś. Bardzo nieładnie. Tak bardzo, bardzo nieładnie bym nawet powiedziała. Chodź, chodź. Matko, powiem wam, że naprawdę liczę na to, że będzie miał w piątek tę urodzinę. Bo już zawsze można, no... będzie można już, wiecie, po prostu, no, dalej umiejętność iść, nie? Bo później to wbija umiejętności. Ja powiem wam, że może nie dostać, bo jest na przeciętnej. Może być ciężko, może być ciężko. Ale za to mi się wydaje, że tutaj już Stefan będzie miał na pewno już szóstkowy uczeń i już będzie mógł sobie, wiecie... O, widzicie? O kurde, to ja nawet nie wiedziałam, że jak ten... Że jak się nie... Aha, tak się dzieje. Dobra. Skoro tak się stało, no to co? No to robimy mu urodziny.
Chodź. Zastanów się, czy warto. Alice, co ty robisz? Nie rób tego. Usiądź tu. Dobra, jak tam młody? Śpisz. To śpi. No, to już mi się wydaje, że Ethan na pewno nie będzie miał w piątek. No zobaczymy, nie? Zdmuchnij świeczki. I ja tutaj chcę jakieś ładne ujęcie. No, bo sami widzicie, jak tutaj już się nasza armia, że tak powiem, kurczy, nie? Nie, mój drogi? Kurczy się. Nasza armia, niestety. No. Coś ci nie wyszło. Jeszcze raz, dawaj. Pójdzie. Poszło. Dobra. Cechę, nie wiem, porywczy chyba. Tak, porywczy to było. Dobra, czyli jak widzicie, zostały dwa dzieciaki na pokładzie, także nieźle. Czy ty wbiłeś ten poziom? Nie wbiłeś. Później będziesz to sprzątał. No, bij sobie i później już możesz się tutaj ogarniać. Nie wiem, higiena i energia i lecisz. Ale nie, no idź do łóżka spać. Co ty człowieku tu robisz? O. Idź sobie spać. No.
Rekalulu Sakwani.
Także kolejny Stefan bardzo szybko mam wrażenie, żeby frunął. No, zobaczymy jak będzie z tym Ethanem, ale wątpię, żeby były jutro urodziny, ale kto wie, kto wie. Dobra, Charlie, ty sobie śpisz. No ja bym chciała cię obudzić, no ale bez sensu zbudzenia, jak ma połowę tych, żeby, wiecie, ogarniał sobie może coś. Za chwilę znowu będzie chciał spać. To już wiecie, wolę, żebyś sobie już do końca się wyspał i dopiero mu nabijać te umiejętności. Muszę w ogóle zrobić później zapas
Yaba.
tych soczków do picia, bo no wiecie, jak dzieciaki sobie pójdą,
Kubepa? Waga Fruit.
to żeby, wiecie, Ethan i Charlie później mieli, nie?
Bess.
Będą nastolatkami, żeby mieli co jeść.
Bethate Magra. Renoy
No. To chłopacy są ogarnięci, no to się cieszę, powiem wam, bo myślałam, że będzie ciężko, ale widzę, że okej, dawają radę, ale ja jestem ciekawa jeszcze, jak tu wygląda nasz ogród.
Narble. Milshaba. Kala Kaba. Heldo
Podlej teren. No ten odcinek nie będzie, powiem wam, jakiś długi, ale no wiecie, tutaj chodzi głównie o Stopnie wyżej, że tak powiem, a nie wiecie, jakaś tam szczególna rozgrywka, bo w przyszłym odcinku, tak jak już mówiłam, chcę właśnie sprawić, żeby Alice stała się znowu człowiekiem, także będzie się coś działo. No i tutaj też wiecie, żeby właśnie dzieciaki tutaj po prostu miały te już następne poziomy, nie? Co mi się wydaje, że no jakoś tam już pójdzie przez te 3 dni już trzeba się spiąć i to ogarnąć. Dobra, ty sobie śpisz, czy może się pouczysz troszkę? A może chwilkę? No tak mam wrażenie, że po prostu cały czas czas tracę, bo on albo się pić mu chce, albo coś, nie? Dobra. Leć się uczyć. Żebyś ciebie coś było, jakbyś bił drugi, to bym była bardzo szczęśliwa. Tak bardzo, bardzo bym nawet powiedziała. Ty jesteś ogarnięty, ty sobie śpisz, ale głodny jesteś, widzę. To weź sobie, chodź sobie coś najpierw zjeść. Może tą sałatkę. Weź resztki. To leć sobie zjeść i później możesz sobie iść spać. Czemu oni mi cały czas idą na to? Weź przejmij sobie później. Przydziel łóżko. No i tam. I se leć spać.
Tharp Tenig. Sabate Bana.
Subao Havery, Umfra Nibahana.
Zauważ, czy ty zjesz, czy nie zjesz?
Simonis Arrow. Oh, Soda.
Nie zjesz. No. Jeszcze raz, weź resztki. I leć sobie spać. Dobra, Charlie, jak tam? Ty już byłeś poziom? O kurde. Żeś poleciał teraz. Użyj pieluszki. No i nie jest źle, nie jest źle. Także cieszę się. Jest nadzieja, moi drodzy, jest nadzieja. Tak, użyjesz pieluszki i idziesz spać, dobra.
Vavisrumi Sirak.
Ty jak tam?
Hey, Marcelin Splaya Forme.
Ty zjadłeś coś? Chyba zjadł w końcu, bo widzę, że mu podrosło. Ale dobra, to ja się co, z wami będę kończyć. Mam nadzieję, że... Będę się z wami kończyć, <laughs> jejciu. Chciałam powiedzieć za dużo na raz. To ja już będę kończyć. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i co? I do usłyszenia, do następnego. Pa, pa.